Szczęść Boże, z tej strony Bartek i dzisiaj przedstawię Wam postać świętego Huberta.
Maranatha, przyszła przyjdź, Jezu, Maranatha.
Święty Hubert urodził się w 655 roku we Francji. Jest on znany z tego, że jest patronem myśliwych oraz leśników. Swoje zamiłowanie do łowów odziedziczył po swym ojcu, z którym często na takie łowy się udawał. Legenda głosi, że podczas jednego z polowań uratował on życie swemu ojcu przed straszliwym niedźwiedziem. Za młodu Hubert prowadził dość swobodne życie. Większość czasu spędzał w lesie, gdzie rozwijał swoją pasję. Było tak aż do momentu, gdy pewnego dnia, a było to dokładniej Wielki Piątek, Hubert spotkał w lesie jelenia. Lecz nie był to zwykły jeleń, był to biały jeleń, który w dodatku pomiędzy swym porożem miał biały krzyż. W ten czas Hubert usłyszał głos. Głos ten przestrzegł go przed niebezpieczeństwami, jakie wiążą się z jego pasją, oraz nakazał mu udać się do biskupa Lamberta. Hubert tak też uczynił. Gdy dotarł już tam, gdzie miał dotrzeć, rozpoczął studia teologiczne oraz działalność misjonarską. Wkrótce biskup Lambert zmarł i Hubert został mianowany przez papieża Sergiusza na jego zastępcę. Jako biskup Hubert przemierzał pogańskie wioski i miasta w celu głoszenia wiary w Chrystusa. W 727 roku Hubert zmarł. Za swoje zasługi w głoszeniu wiary został wkrótce mianowany na świętego. I zadanko. Moim zadaniem dla Was będzie, abyście w wolnym czasie udali się na spacer do lasu i może poszukali gdzieś, czy gdzieś za drzewem, albo gdzieś w krzakach nie czeka jak na was jakiś biały jeleń. Sprawdźcie to. Ode mnie to by było na tyle. Cześć.